Dzień dobry i witam Was w moim kanale Soul G P S. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat narcyzmu, czym jest i w jaki sposób się objawia. Być może zauważyliście, że tendencje osób, które mają tego rodzaju osobo-, osob-, zaburzenia osobowości, sta-, są coraz bardziej zauważalne w naszym spo-, społeczeństwie. Dzieje się to od, y, miejsc w polityce, poprzez związki w pracy, w szkołach, rodzinnych oczywiście i romantycznych. Dzisiaj chciałabym specyficznie skoncentrować się na tym, jak to wygląda w związku, od czego się zaczyna i w jaki sposób się objawia. Kiedy poznajemy narcystę, kiedy poznajemy taką osobę, czujemy się nagle, jakbyśmy byli w samym środku filmu. Zaczyna się od wielkich, burzliwych dozmian, oczywiście burza hormonów i tak dalej. Czujemy niesamowitą chemię z tą osobą. Najczęściej po spotkaniu tej osoby na drugi dzień zaczynają się teksty, zaczynają się es em esy, zaczynają się, wiem, że to jedno i to samo, y, zaczynają się telefony, maile i tak dalej, i tak dalej. Ta osoba może zaczyna już od razu wrzucać, wrzuca-, przepraszam, wrzu-, wrzucać jakieś, y, zdjęcia na nasze portały towarzyskie i tak dalej. Nagle, i, na, nagle całe życie nasze jest wypełnione tą osobą. Y, kiedy spotkamy, spotykamy się ponownie, najczęściej zaczy-, oni tw-, próbują tworzyć większą, głębszą więź między tobą a sobą i robią to w taki sposób poprzez zadawanie nam bardzo intymnych pytań. Chcą wiedzieć wszystko na temat naszego dzieciństwa, chcą wiedzieć rzeczy, które nas cieszą, jak i również rzeczy, które nas bardzo martwią. Najbardziej są zainteresowani właśnie naszym bólem z dzieciństwa, naszymi, naszym związkiem z rodzicami i tak dalej. Trzymają oni w ten sposób w pewien spo-, w, w, pewien rodzaj obietnicy, że dzięki nim będziemy w stanie uleczyć nasze rany. To oczywiście wszystko się dzieje w zapleczu, głęboko w naszej, w naszej podświadomości. Nie jest to oczywiste, ale czujemy jakby, że coś w nas jest załagodzone. To jest coś podobnego jakby jak palimy papierosy, jak jest nikoty-, jak jest nikotyną, czy jest jakąś tam substancją, która nas uzależnia. Z jednej strony czujemy, że jakby coś było nie tak, że dzieje się to zbyt szybko, yy, emocje są zbyt intensywne, ale z drugiej strony to jest cudowne, to uczucie jest fantastyczne. Czyli, yy, co taka osoba ma na celu, to jest to, żeby uświadomić tobie lub żebyś sobie sam lub sama uświadomiła, że właśnie spotkałeś bratnią duszę, że to jest osoba wybrana, że to jest osoba, z którą powiązana jest twoja przyszłość. Być może, że w bardzo krótkim czasie zaczyna się również rozmowa na temat, y, małżeństwa, rozmo-, może nawet rozmowa na temat dzieci. Na pewno próbują się bardzo szybko, jak najgłębiej z tobą, ym, wszystkimi sprawami, że tak powiem, pomieszać, czyli być może chcą się wprowadzić razem i tak dalej. Y, dzieje się to bardzo czę-, często w ten sposób w, e, w Stanach Zjednoczonych.
Być może, że osoba ta ma jakiś biznes, a ty masz jakiś talent, ty masz jakąś ym, coś, czego oni szukają, coś, co ty potrafisz. Czyli zaczynają mówić ci rzeczy, rzeczy na, na, na temat swojej pracy i insynuując, że być może byłabyś w stanie lub byłbyś w stanie im pomóc. I to oczywiście się na to zgadzasz z wielką przyjemnością, ponieważ jesteś osobą, która lubi dawać, która ma wysoką empatię, jesteś osobą, która y, po prostu uwielbia sprawiać przyjemność innym i przez swoją osobę. I to jest właśnie, to są właśnie ludzie, jakich oni szukają. Na początku w takim związku wszystko układa się pięknie. Na początku jest, są fanfary, jest cudowny seks, najczęściej dzieje się on bardzo szybko, po to, żeby jak najszybciej wytworzyć więź między tobą. Natomiast podczas kiedy ta osoba już wie, że ciebie ma, zaczyna się zmieniać, zaczyna troszeczkę jakby krok do tyłu, już nie zwraca tak bardzo na ciebie uwagi, być może, że zaczynają się również różnego rodzaju uwagi typu krytycznego, czyli że nie fajnie wyglądasz, co coś z twoimi włosami jest nie tak, że mogłabyś się trochę częściej uśmiechać, że może, no nie wiem, różnego rodzaju sprawy typu, że no, nastrój jest nie taki, być może, że powinny zmienić swój nastrój. To jest, to są może małe uwagi, ale one mimo wszystko bolą, zwłaszcza osoby, które są wrażliwe, zwłaszcza osoby, które lubią od siebie dużo dawać. Co ty wtedy robisz w takiej sytuacji, pamiętając, jak pięknie było na początku, to próbujesz robić wszystko, co możesz, żeby wróciło do, to do tego samego etapu. Ale im więcej się starasz, tym mniej ci wychodzi. Być może, że będąc kobietą, nawet ym, kupujesz piękną bieliznę i gotujesz obiad, y, przygotowujesz ze świecami. Mężczyźni mogą robić to samo, przygotowywać piękny, piękny wieczór dla swojej kobiety. Niestety następuje rozczarowanie, może i na początku jest fajnie, ale zwracają uwagę nagle tobie, że no, że jedzenie jednak nie było takie smaczne, że przesolone i tak dalej. Jeżeli chodzi o czas po, to zamiast spędzenia go z tobą i w, w czułości, w objęciach, ta osoba otwiera sobie powiedzmy piwo, ogląda telewizję albo yy, zasypia i tak dalej. Czyli po prostu już nie jesteś dla, dla tej osoby taka ważna. Problem, problemy się zaczyna, kiedy, kiedy wydaje ci się coraz bardziej, że to jest twoja wina i próbujesz robić wszystko, żeby tą sytuację naprawić. I oczywiście oni to uwielbiają i dają ci jak najbardziej do zrozumienia, że to jest jednak twoja wina i że z tobą jest po prostu coś nie tak, że jesteś zbyt wrażliwy lub wrażliwa, że, no, że sobie wymyślasz. To jest najlepsze, że sobie po prostu wymyślasz. Nawet jeżeli y, mogłaby być taka sytuacja, że jesteś w stanie ich przyłapywać na gorącym uczynku, czy powiedzmy dają swój numer telefonu jakiejś osobie w restauracji i tak dalej, czy w klubie I ty to widzisz, ale oni oczywiście powiedzą ci, że absolutnie ty sobie to wymyśliłeś lub wymyśliłaś, coś takiego nigdy nie miało miejsca. Taki sposób manipulacji w języku angielskim się nazywa gaslighting. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. To pochodzi z, z filmu w latach dwudziestych, który, prze, przepraszam, lat trzydziestych, który był y, wyświetlany właśnie na temat y, mężczyzny, który próbuje przejąć spadek żony, bogactwo żony i w ten sposób próbuje y, dać jej do uzmysłowienia, że ona jest umysłowo chora. No i robi różnego rodzaju triki tam, takie przenosi obiekty z jednego miejsca na drugie i później ta osoba to widzi i mówi, co się stało, gdzie, się sta- gdzie, gdzie dałeś moją biżuterię i tak dalej. Oni mówią, co, nic takiego się nie stało i później wsadzają jej do torebki, mówiąc, że to byłaś ty, że to ty to zrobiłaś, tylko tego nie pamiętasz. Być może sobie przypominacie takie sytuacje, może nawet w dzieciństwie, kiedy, kiedy, kiedy siostra lub brat lub matka lub ojciec powiedzieli wam coś, co was bardzo zabolało i później chcieliście na ten temat porozmawiać i oni wam mówią, ja nie, nic takiego w życiu nie mówiłem, ty sobie to wymyśliłeś, wymyśliłaś. To jest właśnie forma emocjonalnej manipulacji. Czasami zajmuje to parę miesięcy, czasami parę lat, ale w związku toksycznym dochodzi najczęściej do momentu, kiedy po prostu już nie wytrzymujesz, musisz coś powiedzieć, musisz zwrócić uwagę. Jeżeli zajdzie za daleko, jeżeli będzie zbyt dużo krytyki, to najczęściej ta osoba po prostu będzie sprawi wrażenie, że postradała zmysły, zaczyna może rzucać, rzucać obiektami nawet o ścianę, mogą zacząć krzyczeć, jak śmiesz w ogóle coś takiego my- myśleć na mój, czy mówić na mój temat. Być może, że nawet do, dojdzie do rękoczynów. Jeżeli sprawa zajdzie za daleko, to być może, że ty z kolei dojdziesz do, do, do chwili realizacji, że jednak y, trzeba coś zmienić. Być może, że weźmiesz krok do tyłu, ta osoba to zauważy i nagle się przeobrazi znowu w cudownego partnera i stanie się tak, jak było na początku. Niestety te momenty najczęściej nie trwają długo, prędzej czy później z powrotem sytuacja wraca do tego, jak była, czyli jest toksyczna, jest negatywna. Być może, że twoje ciało już zaczyna odbierać to w jakiś tam sposób. Czujesz się, że bolą cię plecy, boli cię szyja, masz często bóle głowy, może bóle krzyża. Wszystko jakby zaczyna odzwierciedlać tą toksyczność w twoim życiu, jest trudniej ci się skoncentrować w pracy, myślisz cały czas o tej osobie, czujesz, że coś jest naprawdę nie tak, tylko nie możesz sobie uzmysłowić co. Co jest gorsze, poprzez trening, który otrzymałaś wcześniej, wydaje ci się, że to wszystko jesteś ty, że ty sobie to wyobrażasz, że to jest wszystko twoja wina. Bycie z osobą narcystyczną e, lub osobą na skraju, e, taką typu borderline, psychopatą lub socjopatą, zawsze się właśnie zaczyna w ten sposób, że jest pięknie, a później nagle się staje źle. I te, te odwroty z, z jednej skrajności w skrajność stają się coraz cie, cze, częstsze.
Dlatego, że ta osoba ma pewien rodzaj rozszczepienia jaźni. Oni potrafią być z jednej strony bardzo mili i cudowni, to jest coś, czego się nauczyli, ponieważ wiedzą, że tylko i wyłącznie w ten sposób są w stanie dostać to, czego pragną, to, co jest im potrzebne. Natomiast tak naprawdę, kiedy maska spada, okazuje się prawdziwe ich oblicze, widać, że to są osoby, które naprawdę wcale nie są takie miłe, wcale nie są takie dobre, wcale ciebie nie kochają, wręcz może i ciebie nie lubią. I to jest, to jest straszny moment czegoś, zrealizowania sobie czegoś takiego, zdania sobie sprawy z czegoś takiego. Czasami dzieje się tak z naszymi rodzicami, że kiedy czegoś potrzebujemy, kiedy cierpimy i tak dalej, te osoby się od nas odwracają. Czasami tak się dzieje z naszymi braćmi i siostrami. To jest, um, to jest, to jest wielki ból, kiedy coś takiego się odkrywa. W końcu, kiedy odchodzisz, kiedy dochodzi do takiego momentu, że zdajesz sobie sprawę, że jednak dalej tak nic nie może, ponieważ jednym, jedynym sposobem, żeby się wyleczyć, jednym, jedynym sposobem, żeby naprawdę siebie odnaleźć, to jest trzeba odejść od tej osoby, trzeba się uratować. I najprawdopodobniej, co się wtedy będzie działo, to jest to, że czujesz, że z jednej strony tej osoby nienawidzisz, a z drugiej strony dalej za nią tęsknisz. Dalej może i nawet myślisz, że ją kochasz. To nie była miłość, to była intensywność. Dzieje się tak dlatego, ponieważ nasz umysł, nasz mózg się broni przed tym, przed tą negatywnością i próbuje myśleć o tych samych pięknych rzeczach, czyli wchodzimy w pewien sposób amnezji tej traumy. Nie pamiętamy tego złego, pamiętamy tylko co dobre i to tworzy, że strasznie jest nam ciężko sobie z tym, z tym poradzić, zwłaszcza na w początkowych miesiącach po rozstaniu. I no, wydaje nam się, że naprawdę tracimy zmysły. Co jest gorsze, to jest to, że jeżeli osoba nie przeszła przez ten koszmar sama, najczęściej ciebie nie zrozumie, czyli rozmowy z przyjaciółmi, którzy mają, no może nie idealne związki, ale lepsze i które ci powiedzą, no słuchaj, po prostu idź do kina, rozerwij się, wszystko przejdzie ci, będzie okej i tak dalej, wypłaczesz się, zjesz karton lodów i po dwóch, trzech tygodniach mniej więcej stajesz na nogi. To jest inaczej. Tutaj to zajmuje czasami parę miesięcy, powiedziałabym minimum sześć miesięcy, żeby naprawdę siebie odnaleźć. Ale co jest cudowne w tej całej sytuacji, to jest to, że najczęściej tak, z takimi ludźmi się wiążemy dlatego, ponieważ nasze fundamenty były niestabilne. Czyli coś się nam wydarzyło w naszej przeszłości, w naszym dzieciństwie, że sprawiło, że czuliśmy się zawsze gorsi od innych, że stawialiśmy innych na, na, na przedzie, że nasze własne potrzeby nie były takie dla nas istotne. To był, to była forma treningu w dzieciństwie po to, żeby służyć innym, nie sobie. I wtedy to wnosimy w nasze związki, czyli łatwiej nas jest wykorzystywać, czy właśnie poprzez przyjaźnie, czy poprzez związki i tak dalej.
I co jest cudowne właśnie, że nic innego jak to, kiedy nasze, nasze życie się rozsypie do fundamentów, to nam daje pierwszą szansę w życiu, żeby naprawdę jakby zacząć od nowa, żeby naprawdę zbudować sobie takie życie, jakie chcemy. Ja osobiście przez to przeszłam i mogę, muszę, mogę Wam powiedzieć, że parę miesięcy temu naprawdę nie, nie czułam, że, że, że życie ma większy sens. Teraz po paru miesiącach terapii, coachingu, czytaniu na ten temat, edukowaniu się, roz, rozmów z ludźmi, yy, czuję się, że moje życie tak naprawdę dopiero teraz się zaczyna, że teraz naprawdę mam szansę na coś pięknego i prawdziwego, dlatego, że poznałam samego siebie. Czyli powrót do intuicji, powrót do wierzenia w samego siebie. To jest w nas najważniejsze, ponieważ nasza intuicja tak naprawdę nigdy nas nie zawiodła. Na samym początku związku już wiedzieliśmy, że coś było nie tak, ale mimo wszystko brnęliśmy tam nadal. Nie dlatego, że jesteśmy głupi, tylko dlatego, że jesteśmy wrażliwi, dlatego, że uwielbiamy pomagać, dlatego, że ta osoba nas po prostu omamiła, nam zamgliła oczy i no, stało się jak się stało. Nie wiń się o to, to nie jest twoja wina. Stałaś się ofiarą lub stałaś się ofiarą osoby, która jest, powiedziałabym, specjalistą, jeżeli chodzi o manipulację. Będzie okej, poradzisz sobie, wyjdziesz z tego i wręcz będzie lepiej niż było. Jeżeli potrzebujesz pomocy, zostawię mój e-mail tutaj pod napisem, możesz do mnie napisać i spróbuję odpisać jak najszybciej będę mogła. Jeżeli masz pytanie, które myślisz, że pomogłoby innym ludziom, zostaw komentarz publiczny i również postaram się odpowiedzieć jak najszybciej mogę. Będę robiła więcej filmów na ten temat i dzieliła się z Wami bo również moją przygodą, moi, moimi podróżami, na które wyruszam za dwa tygodnie, żeby Wam pokazać, że nawet po, naj, po najgorszej katastrofie życiowej możemy zacząć od nowa i mieć naprawdę piękny czas. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam wszystkiego najlepszego w Waszej drodze powrotu do siebie i do usłyszenia w następnym filmiku. Na razie.